Cześć, czołem, klucki z rosołem, a może smartwatch z rosołem. Witajcie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o kilku gadżetach, kilku dodatkach, które kupiłem do swojego zegarka. Jaki to zegarek? Pewnie już wiecie, że to jest czterdzieści sześć milimetrów Samsung Galaxy Watch, oczywiście nie najnowszy już, co nie zmienia faktu, że jest to zegarek, który dalej świetnie mi służy i zdecydowanie go rekomenduję, szczególnie przy obecnych cenach. Dobra, do rzeczy. Co w takim razie dokupiłem? Jak widzicie, jest to po pierwsze pasek. Pasek za kilkanaście złotych na AliExpress. Chciałem kupić dwa czy trzy razy. Finalnie ten pasek do mnie nie dotarł. Sprzedawca jakiś tam dyskont pro-, proponował. Było to kompletnie bez sensu. Te paski, paski nigdy do mnie nie dotarły. Moim zdaniem nie warto. Jak macie jakieś sugestie co do tego, co zrobić z taką sytuacją, ze zwrotem ewentualnym, czy da się go w ogóle uzyskać, dajcie znać. Pasek jest świetny, silikonowy, tak jakby lekko nacinany, radełkowany. Bardzo mi się podoba i kolorystycznie według mnie świetna sprawa. Zdecydowanie polecam, szczególnie, że jak widzicie, montaż przebiega dokładnie tak jak w oryginale. Czy czym się różni od oryginału? Minimalnie ma klamerkę szerszą i przez to jest mm, troszeczkę trudniej go założyć. Druga sprawa to, jak widzicie, ten case'ik. Gdyby ktoś szybko rzucił okiem, nie znał tego zegarka, pewnie by się nawet w pierwszej chwili nie zorientował. Czy to ma sens? Jak najbardziej tak. Trening, jakiś rower, nie wiem, siłownia. To mi się bardzo przydaje. Wycięcie na przyciski są. Wycięcie również na głośnik także. Więc uważam, że to jest świetna sprawa. Czy da się obracać pierścieniem? Bezel się kręci, oczywiście tak, jest pewien opór, co nie zmienia faktu, że koperta, którą można normalnie bardzo łatwo uszkodzić, jest chroniona. I to mi jak najbardziej odpowiada. On jest taki jakby półprzeźroczysty. Wtedy to kosztowało tam około trzydzieści złotych. Myślę, że warto. No mi, mi porysowana koperta nie odpowiada. Czy to jest druga rzecz? Trzecia. Wprawne oko mogłoby zauważyć pewien refleks, ewentualnie tylko tutaj na krawędzi dookoła ekranu. Mam naklejone szkło Spigena. Spigen to jest klasa sama w sobie, myślę, że przedstawiać nie trzeba. Około czterdzieści złotych to był koszt. Yy, czy warto? Myślę, że tak. To znaczy, yy, jasne, że, yy, jasne, że, że to jest, to jest dobre szkło oryginalne, natomiast yy, każdy, kto troszkę dłużej użytkuje na przykład komórkę, jest w stanie stwierdzić, że pomimo tego, że mamy Gorilla Glass, i tak się ekran rysuje, więc szkło polecam. Niczego tutaj to nie utrudnia, w żaden sposób nie załamuje obrazu. Świetny produkt. No i ostatni z całego zestawienia uważam, że najlepszy, to właśnie pierścień stalowy firmy Ringler, chyba jakoś tak to się nazywa.
Nie, <laughs> nie sprawdzałem tej, tej nazwy od dawna, ale na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jest to pierścień doskonale wykonany. Zwróćcie uwagę, jak to jest perfekcyjnie powycinane. Wyostrzy się może nam. Tak, zobaczcie, jak to, jak to jest fajnie dopasowane i kolorystycznie, jeśli chodzi o wymiar. Bezel pracuje perfekcyjnie, bez najmniejszych zastrzeżeń. Generalnie uważam, że bardzo podnosi estetykę zegarka i muszę powiedzieć, że gdybym wcześniej nie widział tego zegarka w czarnym, w czarnym wykonaniu, nazwijmy to tak, z czarnym oryginalnym pierścieniem, to pomyślałbym, że to jest, że to jest oryginał. Świetna rzecz, też chroni przed uszkodzeniami ten bezel oryginalny. Jeżeli trzeba będzie go zdjąć, da się to zrobić, już raz przez to przechodziłem. Nitka dentystyczna radzi sobie z tym świetnie. Gdybyście chcieli zobaczyć coś takiego, to filmik pewnie nakręcę, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Tu już po wielu miesiącach troszeczkę farba gdzieś mi zeszła. Tutaj piętnastka powinna być po prawej stronie, więc z czasem pewnie sobie wymienię ten pierścień, ale to jest naprawdę formalność alkoholem czy płynem do dezynfekcji, który w tej chwili każdy u siebie ma w domu, jak sądzę, bez problemu można ten, ten klej usunąć. Tylko mówię, nie szarpać rzeczywiście całego, całego pierścienia, tylko rozwarstwić go niejako tą nitką dentystyczną. No i cóż, to są właśnie moje gadżety. Jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, macie coś jeszcze ciekawszego do, do pokazania, dajcie znać w komentarzach. Zapraszam do tego, jak również do subskrypcji z dzwoneczkiem i oczywiście kciuk w górę. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanego użytkowania. Myślę, że w przypadku tych zegarków to ono na pewno takie będzie. Czołem.